Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie trzeba zapolować na slajmy, więc mam nadzieję, że będzie pełnia. Na ostatnim live tutaj było to zbudowane jako dekoracja i też to, tak jak mówiłem, skończyłem to pole ryżowe. Tutaj całe powoli rośnie. O, będzie łódeczka. I jeszcze jakąś skrzyneczkę może do tej łódki. O, proszę. Pięknie, pięknie wygląda. Można polować. O, już jest na mapce, widzę. Chyba się uda. Jest malutki slime. Teraz łapki. Jeden i dawaj drugiego. Ale ładnie. Pofarciło się za pierwszym razem. Teraz wrócić. I można craftować super glue. Ajdź, trochę przyprawę zniszczyłem. No, teraz powinno być dobrze. Dobra, przespać tą nockę, żeby na spokojnie wszystko już wykraftować. Tutaj do tego super glue potrzebne są akurat dwa. Jeden nugget i jedna sprasowana, sprasowane żelazo. Wszystko już będzie, tylko trzeba znowu pójść do tej praski.
Jest. Już wszystko. Teraz można to wykraftować ten klejk i będzie można się zająć innymi rzeczami. O, jest super glue. Tutaj ten storage upgrade też pasowałoby zrobić, bo będzie potrzebny. Bo planuję zrobić farmę, żeby po prostu móc opychać, załóżmy zboże albo coś tym wieśniakom, tylko że nie będę musiał tego nic się tym zajmować, będzie to w ogóle automatyczna farma. Jest drawerek. O, proszę, upgrade'ik. I brakuje emer-, emeraldów. Ale to nie, nie trzeba się o to bać. Proszę, jest. I on trzydzieści dwa razy zwiększa t-, tą wartość po prostu. A więc jest bardzo, bardzo dobry. Na zwykłą skrzyneczkę, żeby ładnie wyglądało. I trzeba będzie jeszcze to wytworzyć. Można w E Q normalnie. Tylko że teraz pewnie będzie potrzebne jeszcze dotworzyć ten brass casing. I jest, proszę, są dwa. Jeszcze skrzyneczka też już jest. Chociaż dwie by pasowały. Linear casing trzeba zrobić.
Troszeczkę tego musi, tych linear casingów pójść. Tyle powinno starczyć. Półpłytkę trzeba jeszcze zrobić. O, jest. To też jest. Proszę, jest. Teraz by pasowało zrobić ognisko. Jedna sztuka na szczęście ogniska będzie tylko potrzebna. A będzie ona potrzebna do tego, żeby wziąć wiatrak, zrobić jeszcze raz i z niego po prostu on będzie dawał energię, jak będzie. Po prostu będą śmigiełka się obracały od ciepełka. Powoli będzie, ale taka prędkość akurat wystarczy. Będzie jeszcze potrzebny taki mechanical harvester, a więc troszeczkę tych iron sheetów będzie potrzeba.
And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories, like a symphony. And you and I, we got history.
Motyka jest. Wiaderka z wodą też będą potrzebne.
Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and
I dźwignia przede wszystkim też. Jest dźwignia. Skrzyneczki są. Pamiętam, że gdzieś była ta rura. Chyba że trzeba będzie jeszcze ją dotworzyć. Ale to nie ma problemu, bo ona jest tania. O, jest jednak, dobra. Więc nie trzeba.
Ile tego jest? siedemnaście. Czy jeszcze troszeczkę? Tylko trzeba. Nie, jeszcze jedno. I jest, dokładnie. To jest wiatraczek. Tutaj mechanical bearing. To też jest. Jeden tylko powstaje, więc trzeba będzie troszeczkę się namęczyć, żeby to wyprodukować taką ilość. Tak, zawsze brakuje andezytu. Tego wezmę na szybciutko na kopę. I zobaczymy się za chwilę. No dobrze, już jestem. Troszeczkę pokopałem po pięćset siedemnaście sztuk. Pokopałem w sumie. Nie powinno się zbyt szybko skończyć, ale trochę z wyjściem może być problem. No już leci, już. No wybuchnij. Oby tam nie było kolejnego. Dobra, chyba tam nie powinno niczego być.
Dobra, tylko jeden był. Na szczęście. Z taką ilością nie powinno szybko zabraknąć tego. A, tutaj ze skrzyneczki trzeba wziąć. I od razu odstawić ten andezyt. To, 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 to. Coś jeszcze? Nie. Siedem. Chyba będzie już wystarczająco dużo tego. Chyba gdzieś tutaj koło tego pola ryżowego dobre miejsce było, żeby postawić tą farmę. Dobra, tutaj niech będzie. Dobra, tutaj powinno być dobrze, żeby zacząć. Tutaj wiatraczek, tylko trzeba go dobrze ustawić. Jest dobrze? Chyba będzie dobrze. Dobrze jest.
Dobra, na razie tutaj to będzie. I teraz rozstawiam to. Dobrze. Teraz trzeba będzie położyć te linear chasing. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze. Teraz to ładnie podkleić. Tutaj tą portable storage shoot. Tak. A, no. Tutaj jeden blok przestrzeni. I tutaj tego kolejną. Zniszczyć to. Tutaj dać to shoot. Podkleić gdzieś w środku skrzyneczkę, która będzie zbierała wszystkie rzeczy, a nadmiar i różne produkty gotowe tutaj będą wrzucane. I teraz trzeba zobaczyć, w którą stronę będzie lecieć cały mechanizm. Dobra, i jakieś nasiona by się przydało, niech będą, niech będzie na razie pszenica. Coś. A, bloczki tak. Blokują. Co jest? Rusz się.
Nie wiem, kleik powinien nie być potrzebny. A czy to było podklejone? Tak.
When it is cold, but my heart's colder, I will wait for you.
Hmm. A, dobra, już idzie.
But I will wait for you.
Tak, pójdzie woda tutaj. No, wyłączyło się samo. I to się kręci w tą stronę, a więc tutaj te mechanical harvestery trzeba dać. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Niech tutaj też będzie. O, jest. Wygląda groźnie. A, trzeba jeszcze tą dźwigniękę włączyć. Dobra. Kręci się, ładnie się kręci. Dobra, no to ja to tutaj wszystko ładnie zaoram motyczką i zaraz się widzimy. Dobrze, już jestem. No i co? Ech. Tak, jest storage, jest drawer. Proszę. Tutaj wszystko ładnie jest posiane. Zboże na razie już powoli sobie rośnie. O, drawerek jest na pszenicę. Tutaj wszystko będzie ładnie wrzucać. Na razie jeszcze nie ma żadnych planów, więc nic nie będzie wrzucać. Ale od razu mu dam upgrade'a piąteczkę, piątego poziomu. I teraz jest stack limit trzydzieści dwa staki, po sześćdziesiąt cztery sztuki, a teraz jest tysiąc dwadzieścia cztery staki maksymalnie. Czyli dużo, dużo więcej.
Jeszcze tutaj zobaczę, czy te... Nie, nie zadaje to obrażeń, na szczęście. Ogrodzę to chyba jeszcze tutaj płotkiem albo czymś. No i tyle w zasadzie. Dobrze, już jestem. Tutaj to wszystko ładnie obgrodziłem. Pozwoliłem też sobie zebrać tutaj wszystkie plony, jakie były. I teraz pora pohandlować z wieśniakami. Tylko wpierw wyrzucę rzeczy, których mam, których na razie nie sprzedaję. To weźmiemy to też, to też. Wszystko w zasadzie. Dobra, jeszcze ryżyk. I jestem ciekaw, na ile udaje się tym razem oskamować z taką ilością materiałów. Tylko najpierw tego golema, który uwielbia uciekać z tej wody, trzeba, trzeba go wepchnąć tam z powrotem. No, super. Dobra, jeszcze ryżyk. No, o! Arbuzy skupujesz, znaczy się melony. Świetnie. Dobra, tyle od was chciałem. trzydzieści dziewięć emeraldów. Piechotą nie chodzi. Zawsze to coś.
No i co? Tutaj jeszcze na razie nic nie urosło. Dokładnie, ale za niedługo urośnie. Pokażę, jak to będzie wyglądać. O, tutaj jest gotowy. Ładnie go ścina, oddaję. I jest pierwsza pszenica. O, proszę. Ładnie ścina i sadzi nowiutkie od razu. No i już jest trochę pszeniczki. To ja się będę już z wami żegnać. Do widzenia.